Witajcie moi drodzy, witam Was na weekendowym goleniu. Jak widzicie, dzisiaj yerbka zalana, a zalana dzięki, e, dzięki powiedzmy takiemu, mm, takiej jednej yerbie, która jest na promce w Lidlu, <laughs> jak mi sam Tomek napisał, e, czyli Campesino Classica, paragwajska klasyka, e, troszeczkę łagodniejsza niż Pajarito, delikatnie mniej gorzka, ale bardzo fajnie taka cierpka, ona, ona bardzo przyjemnie, przyjemnie, że tak powiem, robi mi e, smakowo, jeśli chodzi o yerba mate. Takie właśnie uwielbiam i Wam bardzo serdecznie polecam, byście być może skorzystali z tej promocji w Lidlu, bo warto. Dosyć pylasta yerba, ale bardzo przyjemna w smaku. Także cóż, zielonym akcentem zacząłem, paragwajskim akcentem. Tymczasem dzisiaj przed nami zielone, najprawdziwsze, w mojej ocenie najlepsze i tak naprawdę troszeczkę kończące tą przygodę z lawendowymi goleniami, bo to co najlepsze zostawiłem na koniec, a i jak to stara maksyma mówi, że na weekend coś wyjątkowego, no to przygotowałem dla Was coś wyjątkowego i to są takie wyjątkowe produkty, których, których ja nie muszę, myślę, przedstawiać. Jest to mój ulubiony lawendowy zestaw, jaki posiadam w swojej kolekcji golitkowej. I cóż, przejdźmy do, do tego, czym się dzisiaj będę golić. Więc tak, do wyrabiania piany użyję stworzonego do tego zestawu z powodu koloru i rączki i tego, jaką jakość reprezentuje ta firma, czyli Semogue tysiąc trzysta pięć z włosiem premium. Jest to włosie świńskie lub z dzika. Różne są nomenklatury tego, tego włosia. Do golenia użyję niemieckiej maszynki po raz czwarty przed Wami o nazwie maszynka jest to maszynka produkcji niemieckiej z Solingen, nazywa się Merkur trzydzieści cztery C H D, czyli Heavy Duty, czyli do zadań specjalnych. Czy jest Heavy Duty? Jest Heavy Duty, ponieważ dzisiaj mi spadła i nic się z nią nie stało. Nie pokrzywiła się, nie wykrzywiła się, nie wyszczerbiła się przede wszystkim, ale przeżyłem dosłownie chwilę grozy, gdy zakładałem żyletkę, bo jak widzicie, żyletka jest tutaj już założona. Żyletkę dzisiaj wybrałem sobie nie bez powodu Tą, którą lubię najbardziej. Jest to jedna z moich ulubionych żyletek, tak jak Polsilver, Polsilvery te niebieskie ze starych wypustów, tak samo te Gillette Ruby Plus również ze, ze starych wypustów. Mi udało się dostać je na, na jednym z portali aukcyjnych. Maszynka dwuczęściowa, zobaczcie, z grzebieniem zamkniętym. Tutaj żyletka Gillette już załadowana. Skręcamy wszystko i już mamy gotową maszynę do golenia, więc odkładam to wszystko na bok. I tak, dzisiaj będę się golił przy pomocy portugalskiego, według mnie najlepszego lawendowego golenia, jakie w życiu zaznałem, o nazwie Ach Brito Lavanda, czyli Achilles Brito. Przepiękna kompozycja zapachowa, ale też jakościowa, zamknięta w tej oto metalowej tubie mieszczącej w sobie sto, sto gramów produktu. Zobaczcie, bardzo stylowa tubka, bardzo taka, powiedziałbym, przyjemnie wyglądająca. A po goleniu, no nie może być inaczej, muszę użyć tego klasyka, czyli wody kolońskiej od Ach Brito Lavanda. Również klasyk lawendowy. Kto nie ma, to naprawdę polecam, a lubi lawendowe klimaty, to tutaj czym prędzej polecam sobie zakupić, bo nie wiem, czy, yy, czy są jeszcze dostępne na, na, w naszym polskim internecie. Nie mogę tego zaświadczyć, ponieważ te produkty bardzo szybko znikają półek sklepowych, tak samo szybko jak się pojawią. Ja miałem to szczęście, że miałem ogromną przyjemność zakupić sobie te wszystkie produkty ze sklepu lawendziak kropka p l, który dzisiaj jest już niestety niedostępny. Wtedy była ogromna oferta właśnie tego pana, który posiadał w swym sklepie wszystko, co można sobie tylko wymarzyć, jeśli chodzi o portugalskie produkty do golenia. No i tak też zostałem. Także używam dzisiaj tysiąc trzysta pięć, które użycie nie jestem w stanie Wam powiedzieć, ponieważ jest to już naste, a może i setne użycie któreś tego pędzla. Naprawdę, zobaczcie. Tak prezentuje się ten krem, lekko powiedziałbym zielony, perlisto-zielony, wpadający właśnie w takie, w takie klimaty.
Pytanie, czy jest to wydajny krem? Jest to bardzo wydajny krem. Jak za cenę dwudziestu, dwudziestu trzech, jeśli się nie mylę, czy dwudziestu pięciu złotych, to naprawdę jest to krem bardzo wydajny, bardzo ładnie pachnący. Uwielbiam ten zapach, naprawdę. Tak jak niektórzy na lato właśnie lubią morskie klimaty Davidoffa Cool Water czy, czy Acqua di Gio, tak u mnie na piedestale jest właśnie ten zapach. Bardzo przyjemny. To jest kwintesencja letniego golenia dla mnie osobiście. Zobaczcie, piana z tego tworzy się naprawdę gęsta. Ona się ciągnie. O, co niektórzy taką pianę uważają za wyrobioną, z tego co widziałem na filmach, lecz ja lubię ją tak podbić wodą, rozkręcić jeszcze bardziej.
Wtedy dopiero ten krem pokazuje całe swoje możliwości, gdy woda aktywuje wszystkie jej składniki. Samo budowanie tej piany to ogromna, ogromna przyjemność, doświadczenie wszystkich tych zapachów, które teraz tańczą w nosie, to niesamowita przyjemność, którą Wam oczywiście polecam. Zobaczcie, ta piana zaczyna się przepięknie budować.
Sami rozumiecie, tutaj nie potrzeba komentarza, nie muszę, że tak powiem, rozwodzić się nad tym. <laughs> Zobaczcie to, co mi spadło z pędzla. Naprawdę przyjemna piana. I do tego przepięknie pachnąca delikatnym cytrusem, ale przede wszystkim bardzo ładnie lawendą. Zobaczcie.
Super sprawa. To jak maszyna sunie po skórze jest tylko dowodem na to, że krem jest bardzo dobrej jakości. A zarost dzisiaj trzydniowy, ponieważ wczoraj niestety nie było czasu, by się ogolić. Więc zostawiłem sobie tą przyjemność na sobotni poranek. Więc wycieram rękę. Zobaczcie, tej piany mi tutaj <laughs> w uszach wszędzie zostało pełno. Postaram się zmyć. Wycieram rękę, nakładamy na drugie przejście. Bardzo przyjemne odczucie takiej, takiej ochrony, a zarazem tłustości. Tak, to jest piana, którą lubię. Jeszcze dodatkowo, zobaczcie, tyle piany zostało w pędzlu, że więc cała masa. No i <laughs> można by powiedzieć, że wyglądam jak uśmiechnięty Felice z Celli. Więc Jak zwykle musiałem się pobrudzić. <laughs> No ale cóż, takie są uroki golenia na mokro. Ale to nic. Poza uszami dzisiaj koszulka również lekko przybrudzona. Bardzo przyjemnie. Bardzo przyjemna sprawa. Naprawdę takie odprężająco lawendowe golenia lubię najbardziej. Co do maszynki, jeśli chodzi o nią, już pokazuję. Zobaczcie, jak to na produkt budżetowy, bo nie oszukujmy się, lawanda z firmy Ach Brito jest w Portugalii uważana za produkt budżetowy. To taki, to taki ich podstawowy produkt, jeśli chodzi o produkty do golenia, dostępny wszędzie. Osadu troszkę zostawił. Co do czwartego golenia tą maszynką stwierdzam, że jest to maszynka bardzo, ale to bardzo przyjemna w użytkowaniu właśnie, ale też zaznaczam, że jest to maszynka dla golących się codziennie, co dwa dni lub tak jak ja dzisiaj, co trzeci dzień to już jest takie maksimum, ponieważ y, dla kogoś, kto preferuje maszynki z większą agresywnością, z większą, e, z większym odczuciem tego, tego blade feel gap, czyli ten, ten, przepraszam, ten blade feel musi być e, taki troszeczkę bardziej, że tak powiem, odczuwalny, to to nie będzie maszynka dla niego. To jest maszynka właśnie bardziej łagodna dla kogoś, kto ma, e, kto nie wymaga od golenia jakiegoś wielkiego, wielkiej agresywności. Tutaj bardzo przyjemne odczucia takiej łagodności. Ta żyletka nam nie gra. Tonik oczywiście na zakończenie sezonu takiego w stu procentach lawendowego. Jak widzicie, plantacja lawendy, lawendowe zdroje, którą zawsze, gdy lawenda kwitnie, odwiedzam. No i cóż, bardzo przyjemna sprawa. Dlatego też spotkałem się z opiniami, jeśli chodzi o tą maszynkę, że jeśli King C Gillette Wam nie przypasował, to ta maszynka również Wam nie przypasuje. To taka myśl końcowa. Mi ona bardzo się podoba i bardzo goli według mnie na takim poziomie, na jakim ja lubię, czyli do codziennego lub do golenia co dwa dni. To jest ideał. Dobrze. Woda kolońska z Ach Brito Lavanda. Tego jest dwieście mililitrów, więc naprawdę spora butelka. Jak widzicie, przepiękna, zielona, zgrywająca się z całym zestawem, który dzisiaj Wam pokazywałem. O. I choć jest to woda kolońska, jak sama nazwa wskazuje, nie jest ona taka, że tak powiem, paląca w twarz, jak co niektórzy mówią, to bardzo przyjemne. Ja to bym określił ją jako bardzo przyjemną wodę po goleniu. Tutaj mamy naprawdę bardzo przyjemne odczucia. O, ten zapach to jest, to jest to, co lubię. Także ode mnie dzisiaj Ach Brito Lavanda polecam. Naprawdę świetny zestaw, który dzisiaj, mam nadzieję, chciałem pozostawić bez komentarza, bo taki produkt, myślę, komentarza nie wymaga. I cóż, Na filmach moich nieraz ten zestaw był, więc jeśli chcecie czegoś więcej się dowiedzieć na temat historii Ach Brito Lavanda, to polecam poszukać. Oczywiście teraz tutaj na końcu wyświetli się produkt, w którym recenzowałem, że tak powiem, bardzo szczegółowo te, ten produkt z Ach Brito, więc cóż, ja... No niesamowity zapach, niesamowity zapach, niesamowite właściwości. Skóra jest idealna, więc cóż, zalana yerbka, idę wszystko dodawać na kanał i życzę Wam przyjemnego weekendu. Także trzymajcie się i do kolejnego golenia. Cześć!